Dzień dobry, dzień dobry. Osiemnasty odcinek mojego lustra. A w nim regularna odpowiedź na regularne i to samo pytanie. Jaka jest jedna, jedna, ale kluczowa dzisiaj umiejętność, która może sprawić, że maturzysta osiągnie karierę, znajdzie jakąś fajną pracę, fajna dziewczyna znajdzie chłopaka, fajny chłopak znajdzie może fajną dziewczynę, może znajdziecie fajną pracę, może uda wam się zacząć zarabiać w internecie, może normalnie. Jaka jest jedna, jedna, jedyna umiejętność na świecie dziś? Dziś. dwudziesty pierwszy wiek, rok dwa tysiące szesnasty. Niektórzy powiedzą, że dwa tysiące szesnasty, każdy powie po swojemu. Pamiętajmy, Moje Lustro Michała Wawrzyniaka nie jest programem polonistycznym, nie jest miejscem, w którym uczymy się wymawiać słowa, ale jest to miejsce, w którym uczymy się złapać jeden kontekst, jedną myśl, jedną zmianę mentalną, która może dać nam szokującą przewagę. Jaka jest ta umiejętność? Jaka jest ta jedna rzecz, której się możecie nauczyć, którą możecie zacząć robić dzisiaj? Możecie zacząć ją robić dzisiaj po obejrzeniu tego filmiku. Jaka? Moi drodzy, nagrywanie wideo. Gdybyście zadali mi pytanie, co sprawiło, że dziś, po dziewięciu latach, kiedy dziewięć lat temu zacząłem mówić do ludzi w sposób profesjonalny, zacząłem ludzi uczyć, zacząłem uczyć ludzi za pieniądze, za darmo, to jaka jest jedna umiejętność, która sprawiła, że docieram do milionów Polaków, na Facebooku oczywiście, na YouTubie ciągle są to tysiące, to ta jedna umiejętność, ta jedna rzecz, to jest właśnie nagrywanie filmu wideo. To jest właśnie swoboda, z jaką to robię. Nawet wczoraj rozmawiałem o tym z jednym z organizatorów Fashion Weeka, który mówi: Michał, jak to jest, że ty nagrywasz live'a jadąc z Fashion Week do swojego hotelu, w taksówce nagrywasz live'a i tysiące osób to ogląda. Moi drodzy, swoboda. Większość z was nie wierzy w to. Nie wierzy w to, że sam jestem świadkiem mojej mentalnej rewolucji, ewolucji. Ja wcześniej się wstydziłem nagrywać wideo. Ja się zastanawiałem, że mój nos jest pyrkowaty, w tym i w tym profilu źle wyglądam, tak, tu mam jakieś wysokie czoło, tu coś się dzieje. Teraz po tych ośmiu, dziewięciu latach tak, są tatuaże, są gadżety na ręce, są zegarki, są fajne koszulki i tak dalej, jest zajebista chata, a więc to wszystko jest mega czad. Ale lata temu zaczynałem na pomarańczowej ścianie od kibla w moim salonie urody. Czujesz to? Nawet mam taki prezent od moich fanów, od Pauliny i od Tomka. Zbudowali makietę, gdzie z jednej strony stoi ściana pomarańczowa od kibla, a z drugiej strony jest wielka hala arena na trzy tysiące osób, gdzie dzisiaj prowadzę eventy. A więc, moi drodzy, wideo, wideo. No i teraz, po pierwsze, pamiętaj, kamera obcina o pięćdziesiąt procent emocje. A więc musisz być bardziej wyrazisty, wyrazista, musisz mówić z większym powerem, ponieważ po drugiej stronie ludzie to widzą. No, no, no. Jeżeli będziesz mówił, cześć, nazywam się Michał Wawrzyniak i chciałbym wam dzisiaj powiedzieć, że zawsze i wszędzie możesz wszystko.
Ludzie to oleją. A więc więcej emocji, dużo więcej emocji. Po drugie, po drugie, pamiętaj, że kamera to nie ludzkie oko. Ona obcina. Teraz specjalnie chodzę, żeby Ci pokazać, w których momentach wyglądam lepiej. Tu na przykład jest w miarę dobrze oświetlona twarz. Tutaj już się pojawiają jakieś czerwienie, jakieś dziwne place. Miej świadomość, że kiedy robisz to po raz pierwszy, to będą pewne problemy, będą pewne błędy. Kiedy robisz to kolejny, kolejny raz, nauczysz się, będziesz wiedział, będziesz wiedziała, że tak masz się wykadrować. Ponieważ trzeci ważny element to kadr, co jest za nami. Czy to właśnie jest fajne mieszkanie, czy to jest fajny design, czy to jest kuchnia, czy to jest coś, czy to jest las, czy to jest po prostu ściana. Zobacz, ja właśnie jestem w trakcie robienia małego prezentu dla mojej ukochanej i ścianę, którą mamy w domu, która tutaj jest taka, maluję na biało. Zobacz, co się wydarzy. Teraz oczywiście są lekko odkręcone, ale zobacz, co się wydarzy, kiedy ta ściana będzie oświetlona. Na takiej ścianie jesteś w stanie nagrać zupełnie inny film wideo. W chwili, kiedy zobacz, masz podświetloną garderobę. Zwykłe drzwi. Otworzymy, czujnik nas załapie, załapie, załapał. W tej chwili możesz nagrywać filmy prawie w klimacie japońskim. Zobacz, coś tam jest. Jakaś ściana. Maciek, jeżeli kojarzycie Maćka, nagrywa program z dupy i zaczął go nagrywać w piwnicy. Właśnie na takich cegłach. Jeden z moich pierwszych filmów, patrz, przez przypadek albo może zainspirowany Maćkiem, mojego lustra, nagrywałem w naszej kuchni, w której też zerwaliśmy panele i w której zostały betonowe cegły. Ktoś tam zhejtował, jakaś babka powiedziała, że powinniśmy się zająć remontem. No wyjaśniliśmy, że taki jest dzisiejszy design. A więc pamiętaj, wideo, wideo, jeszcze raz wideo. Przestań się wstydzić, przestań się stresować, zacznij nagrywać. Oczywiście na początku będzie to może pieprzenie o, o pierdołach, ale z czasem znajdziesz swój własny temat. Bez wideo nie pokonasz tak wielu rzeczy w jednym zadaniu. Odkryjesz to, jak fajnie wyglądasz. No ja się uczyłem półtora roku robić selfie na Instagram. Czujesz to? Wstydziłem się, nie wiedziałem, które będzie ładne. Mówię, kurwa, kto będzie moją twarz oglądał? Dzisiaj biorę po prostu kamerę, biorę aparat i nagrywam. Mało tego, nawet nie kamerę, tylko po prostu aparat. Wiem doskonale, że jakość tej wewnętrznej kamery, tego obiektywu z iPhone'a jest dużo gorsza. Ale dzięki temu są mniejsze pliki, szybciej ładuję na YouTube'a. Mało tego, was interesuje treść w moim lustrze, a nie piękny design, niewygładzona twarz Wawrzyniaka. A więc miejcie świadomość, że najważniejsze to pokonać swój stres przed tym, że ktoś nas oceni, pokonać nasz lęk. To możecie zrobić dzięki mojej jednej czy drugiej książce, ale możecie również zrobić to po prostu samemu. Zacząć rozumieć, że masz coś fajnego do powiedzenia. Ta umiejętność nauczy cię tak wielu innych rzeczy. Będziesz tak swobodny, tak swobodna, że lepsza praca, lepszy seks, więcej przyjaciół, sława, rozpoznawalność, a może nawet i pieniądze.
Jeżeli oczywiście będziecie mieli ochoty, raz na jakiś czas prowadzimy trzy razy S, taki warsztat w naszej firmie, dwudniowy workshop, Stand, Speak, Show Like a Pro. Sprawdźcie, raz na jakiś czas mała grupa Was, niestety to jest warsztat, a więc nie ma miejsca na tysiące osób, tam jest kilkadziesiąt. Wtedy możecie się do nas wbić i chętnie Wam pokażemy, jak to robić, jak dzięki temu zdobyć fanów, jak ewidentnie zmienić swoją mentalność postrzegania siebie. Pamiętaj, to jest obiektyw. Ten obiektyw z jednej strony może być chłodny, może być sztywny, a z drugiej strony, jeżeli dobrze się ustawisz, jeżeli się nauczysz, jeżeli będziesz swobodny, swobodna, może cię pokochać. I tego właśnie Wam życzę, ponieważ w moim przypadku nagrywanie wideo spełniło setki, jak nie miliony moich marzeń. Trzymajcie się. Pozdrawiam. Michał Wawrzyniak. I koniecznie zostawcie suba. Dajcie znać znajomym. Jesteśmy tylko i wyłącznie ekskluzywnie na YouTubie. Chociaż na Facebooku miałbym setki tysięcy odsłon, to jest tylko dla Was na YouTubie. Trzymajcie się.